Moim łóżku. Nic z tego, padam znów. Połóż się w łóżku kikę. Oszalałaś? A jeśli coś mi zrobi, wszyscy są wykończeni, ja też. Zostaw. Przestańcie, nie wiem kto to był. Nie udawaj dobrze, wiesz, nie mam pojęcia. A może wy się domyślacie? Spokojnie, sprawa jest oczywista. To był Martin Quesada. Co on tu robił? Przyszedł cię pocałować. Skąd wiedział o balu? Od José, który usłyszał o tym ode mnie. Martin przyszedł tu incognito. Poważnie? Jasne, możesz to łatwo sprawdzić. Zorro podczas ucieczki kulał. Jutro przegonasz się, kim jest twój bohater? Kto? Ten, który chciał cię pocałować. Co ci jest? Nic. Nie wiem, o czym mówisz. O twojej nodze. Nic mi się nie stało. I nikt w biurze nie może o tym wiedzieć. Jasne? Jasne. Dzień dobry. Dzień dobry. Jak się masz? Świetnie. A ty? Doskonale. Dobrze spałeś? Jak nigdy. Cieszę się. Co jest? Myślałam, że do karaluch. Zwykle włażą, gdzie nie trzeba. Karaluch? Miguel tak wcześniej nie przychodzi. Przyniesiesz mi kawę? Jasne. Do biura? Tak. Jasne. Ależ nie, poczekam. Proszę. Do biura. Coś takiego. Dzień dobry. Co to? Za bardzo się zainteresowałem pewną dziewczyną. Jak to? Nadepnęła mnie. Nie powiem nic więcej. Nie zrobię tego, to nie mój rewir. Mówię ci. Co z Tobą? Przepraszam. Już wiem, kim jest Zorro. Martin? To ten krasnal. Miguel. Nie patrz tak. Na balu widziałam Konstancę i Deborę. Co takiego? To na pewno nie był Miguel. Skąd wiesz? Martin kuleje. Widziałam go rano. Zamorduję go. Pobudka. To już przesada. Chrapałeś przez całą noc. Ale to cuchnień. Wstańcie. Ty też. Czekaj. Co z tobą? Muszę do łazienki. Jest wolna? Tak, pośpiesz się, bo zaraz Turka ją zajmie. Wstawaj. Mama? Jesteś pijana. Kochana, podasz śniadanie? kawa ze słodzikiem, bułeczki, dżem i tabletka. Dzięki. Co jeszcze, księżniczko? Wstań, bo cię stąd wykopię. Rusz się. Co za snopka? Za kogo się uważasz? Co się stało? Nic, jestem załamana. Dlaczego? Kika nie wrócił na nas. Nie wiem, co się z nim stało. Lepiej, żeby wrócił i oddał strój Zorra. Inaczej go zabije. Mamo, zgubiłam się. Co ona tu robi? Wynocha. Spokojnie. Kto to jest? To ważny dla nas kontrakt. Rozumiem, ale chcę, żeby to Alfredo się nim zajął. Chwileczkę. Postawię kawę tutaj, żebyś nie zalał dokumentów. Dobrze. Mam cię. Zaraz oddzwonię. Ale mnie przestraszyłaś. Nie udawaj. Co z Twoją nogą? Nie rozumiem. Kulejesz. I co z tego? Co się stało? Wczoraj w nocy byłem. Tak? Na meczu. Jose i Tony mnie zabrali. Ale okazało się, że jestem na to za stary. Dawno Cię nie widziałam. Jak twoja fundacja? Stało się coś? Nie. Szukam Martina. Już go wzywam. Martin Quesada, proszony do recepcji. Uspokój się i mów. To straszne. Co? Jest źle Esmeraldo. Mów do mnie Monita. Ktoś zadzwonił do sędziego i oskarżył cię o porzucenie i zaniedbanie dzieci. Niemożliwe. Telefon był anonimowy. To kłamstwo. Wiem. Ale sędzia chce do ciebie wysłać Marię Eugenię. Na złość. Taka jest procedura. Musi sprawdzić, co z dziećmi. Zada tak kilka pytań tobie i dzieciom. Nie ma sprawy. Chociaż Martin jest kłamczuchem. Uwaga na nogę. Dzieci są na letnim obozie. Teresa, możesz się czegoś dowiedzieć w sądzie? Właśnie tam jadę. Monita, pomożesz mi. Ja? Tak. Robię to tylko dla dzieci. Źle spałaś? Przeciwnie. Balowałam. Było cudownie. Szkoda, że nie przyszłaś. Tak? Jak zwykle się wywyższasz. Przesadzasz. To nieprawda. Po prostu nie lubię imprez. Ja zawsze lubiłam balować. Spotykałam się z kuzynką, która mieszkała niedaleko i tańczyłyśmy do białego rana. Dla nas karnawał to był najweselszy okres w roku. Przepraszam. Mów dalej. Turka i niewes nadmuchały balony, zapaliły mnóstwo świec. Zabawne było, kiedy Kike ubroził turkę. Tak mu przyłożyła obcasem, że miał gust na 10 centymetrów. Wspaniale. Nie słuchasz mnie. A potem się z nas śmiejesz. Wcale nie. Szkoda, że z Wami nie poszłam. Taka odmiana. Potem pojawiły się Konstanza i Debora. Zaprosiła się? Świetnie. Nie wiem, kto je zaprosił. Przyszły same w dość dziwnych strojach. W co się przebrała Monita? Wyglądała pięknie. Jako czerwony kapturek. Przyniesiesz tacę? Za chwilę. Tak? Przyjdę, ale tylko z jedną kawą. A co będziesz piła po południu? Spałem jak suseł. Chłodno tu. Mój strój. Ukradli go. Turka mnie zabije. Co ja tu robię? Oddaj to. Zboczeniec. Policja. Przestań już sprzątać. Będzie dobrze. Mam nadzieję. Boję się, że ta sprawa zaszkodzi Martinowi i odbiorą mu dzieci. Martin do tego nie dopuści. Obyś miała rację.